Dzień dobry, cześć, witajcie, Robert z tej strony, witam Was serdecznie na kanale Świat Akumulatorów. Mam bardzo, ale to bardzo dobrą nowinę. Jest Marcin. Widzicie, jaką ma ładną czerwoną koszulkę? Pasuje pod tamten czerwony samochód. Dobra, słuchajcie, ważniejsza rzecz. Marcin, dasz mi jakiegoś nożyka? Bo chcę się z Wami podzielić jedną rzeczą. Przyjechały po dłuższej przerwie nasze R4 z Megatexu, z Ukrainy. Otwórz tak, żebyśmy mogli zmierzyć jednego. Żebyśmy mogli zobaczyć, czy ta jakość naszych R4 nadal pozostanie taka, jaka była. To jest dla mnie kluczowe. Tego jeszcze przetnij. Poczekamy do Wadima. Zaraz zobaczycie, w jakim to stanie przyjeżdża do nas. Bo my... O, tu się... O, naderwamy. My zamawiamy te akumulatory jako no-brandowe, w sensie takie, że sami je etykietujemy, ale robimy to dopiero w momencie, kiedy mamy pewność, że producent dostarczył nam to, co my zamawiamy. Dobrze, wyciągnij tego jednego narożnego. Proszę, to jest R4
60, tak.
60. Pokaż, bo Marcinku, zdejmij koreczki i zaraz się przekonamy, czy R4, nasz produkt premium na dwóch odlewanych płytach, nadal jest produktem premium.
O, ładne słupki. Ma około 600, tak? Ustawione.
Gdzie około 600? Dobra, sprawdź, dobra, sprawdź tak SLI późno na szybko.
Na 600 dajemy.
To nie będziemy mieć większego jakiegoś turbo pomiaru.
Dobra.
Zobaczcie, nasza 60 766 amperów. Marcin, dawaj jeszcze zmierzymy 85. No i zaraz się przekonamy. Jak, Marcin, czujesz? Będzie dobrze?
Bardzo dobrze będzie.
No.
To jest w niskiej obudowie?
Przepraszamy tutaj za bajzel, jesteśmy w trakcie przyjmowania towaru. Tutaj nam przyjechały nasze R2. No i tutaj mamy...
O, to w niskiej obudowie, fajna.
O, tak.
O, do Fordów petarda.
No, będzie kocurek. A teraz Marcin przeprowadzi badania. Tutaj
Ile obstawiasz?
900.
900. Sprawdzamy, dobra, zobaczymy. Zobacz.
Kurczę, 11.
Brakło, no ale jest prawie 900, no.
11 <laughs> raku. Tak, słuchajcie, na sam początek przyjechały nam obudowy LB4, czyli obniżana 80, tak jak Marcin wspomniał, do Fordów. Tak czuć takim magazynem, nie? Tutaj. Tak, Marcin robi kontrolę też, widzicie?
Zioła, zioła, zioła.
Zapachową. No i tak, i będziemy już oznaczać, także ja zaraz zabieram te akumulatory do Mr. Akumulator Labo, czyli tam przetestujemy je, sprawdzimy te akumulatory, żeby mieć 100% pewność.
A zobaczymy jak EXIDE. Te, co dzisiaj przyjechały.
Natomiast, a widzicie, patrzcie, jak się wkręcił, a jak się wkręcił. Dobrze, zobaczmy. Tutaj mamy akumulatory pod naszą linię budżetową.
I zobaczmy, jak on wygląda.
Ile obstawiasz?
Ale na tych samych zasadach wprowadź.
A no, trzeba polaryzację robić.
Na tych samych zasadach. Poznajcie, to jest Sebastian. Cześć. Już po 3 miesiącach próbnego okresu pragnęliśmy, aby został z nami.
Ja obstawiam, że będzie miał koło 1000.
No zaraz zobaczymy. Zobaczymy, czy ty się nadajesz do hazardu. Się nie nadajesz do hazardu. Proszę bardzo. Pamiętajcie, jeżeli Marcin wam będzie coś doradzał i będzie to miało charakter hazardowy, to do mnie, jeżeli chodzi o takie trafianie. I tyle. W okresie takim wakacyjnym ten nasz podmagazynek troszeczkę gdzieś tam topnieje, troszkę uzupełniamy, troszkę ogarniamy. Wadim wyjechał na krótki urlop. Cieszę się, że Megatex wraca. Przebadam pod kątem pojemności te akumulatory. No i też nie możemy się doczekać L4, L3, przepraszam, czyli 74, 72. Nie możemy się też doczekać setki i no... Gratulujemy, cieszymy się, że mimo trudnej sytuacji w kraju udaje się produkować i utrzymywać jakieś relacje gospodarcze. Także lajkować, subskrybować, bo kanał Świat Akumulatorów też potrzebuje wsparcia. Trzymajcie się. Marcin, powiedz do widzenia ładnie.
Do widzenia.
No, trzymajcie się.
Ale teraz poza tym